Witam, ja jestem Antares, a to jest kolejny odcinek Zwariowanych Parków Rozrywki. Dzisiaj sobie no, robimy park Straszne Jezioro. Drugi odcinek z tego parku i no, znaczy oczywiście menadżera, tak? I mamy za zadanie całkowity miesięczny zysk z kolejek osiemset euro. Warunek w każdej chwili może być zostać spełniony, więc nie będzie to takie trudne, myślę. Mm, bilety na przyjażdżki, no całkiem blisko już nam do tego. A więc y, ten tego tutaj sobie może przyspieszymy czas, bo, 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 bo gdzie to było tutaj? Bo kasa i tak idzie nam cały czas w górę. No tutaj było w dół, bo postawiłem tą atrakcję, nie? Tam. A właśnie, może się przejedziemy, bo jeszcze nie przejechaliśmy tej atrakcji. O, dużo ludzi tu przychodzi. A nie sądziłem, że tak będzie tłoczno na mojej kolejce. Krótka dosyć, taka, taka, no nawet może być chyba. Zobaczmy jeszcze może tą. No, dobra, teraz ona pojechała to. Ym, zaraz, coś miałem jeszcze... A, zapomniałem tutaj zmienić ilość wagoników i, i, i składów, ale dobra, już niech będzie i tak. Nieważne. Tutaj skończyli? Chyba skończyli. To możemy się też przejechać na tym. Tylko niech tam szybciej wsiadają. Długo jeszcze? Dobra, chyba już, czy nie? Mogę? Nie mogę? Dobra. Idziemy.
No nieźle, nieźle, fajno nawet. Mm, dobra, okej. Okay. Może też y, zobaczymy tutaj. Y, tu jest gości w parku sześćset, cena parku osiemset, V I P, czyli basen trzeba mieć. A cenę parku mamy, no prawie, znaczy nieco ponad siedemset, tak? Mm, sobie przyspieszymy ten czas z powrotem. A no tak, mechanicy. To może zatrudnię tutaj jed-, nie, gdzie ja robię co tutaj? Jednego, o, proszę bardzo. Jest mechanik. Już może dotrzeć. Trochę tu brudno, tak z lekka, ale mam nadzieję, że tamten sobie w końcu poradzi. Tutaj zobaczy, że tutaj coś leży i posprząta to. O Jezu, jakie tutaj zatłoczenie jest. To chyba im potrzeba więcej atrakcji, bo już się nie mieszczą. Okej. Skoro chcą, to ja im postawię. Tak bardziej to z gabinetu grozy by się przydało, ale tutaj nie wiem, czy to jest... No właśnie, tutaj są tylko wirujący pająk. Niestety. To jest za duże. Więc tego też nie, stawiać nie będę. Więc może ten wir emocji, co? Hmm, tutaj akurat by wszedł, by się zmieścił. Już może nie w tą stronę. Tutaj jakieś pagórki są, to nie wejdzie niestety. Więc tu. W tą stronę? Tą. Dobra, to sobie stawiamy. Aha, nie mam kasy. Ile to kosztuje? osiemset osiemdziesiąt. No tak, nie stać mnie. Niestety. Więc tam szybciej kasa rośni. Tutaj jeszcze też jakieś atrakcje bym postawił później. Ale nie teraz. Może tutaj nawet basen bym postawił, o. W tym miejscu akurat by się zmieścił. Czy tutaj? Nie, tutaj mam granicę parku, no tak. Więc ewentualnie tutaj bym postawił.
No tak, kolejne. Zaproponowano ci nowe wyzwanie, upchnij dynię. Rekordowe zbiory dyń spowodowały wypiętrzenie dyniowej góry. Jeśli uda nam się sprzedać sto placków z dyni w ciągu trzech miesięcy, Izba Sprzedaży Dyń przyzna nam nagrodę pieniężną. Zakupione przedmioty sto, ciasto dyniowe obecnie zero, ograniczony czasowy dziewięćdziesiąt dni. Ym, przesuniemy sobie w czasie. Gdzie ja mam w ogóle to sprzedawać? Takie pytanie. To dobra, niech leci czas. Szybko. Ym, tutaj sobie zobaczymy atrakcję. No, tutaj mi nie pasuje coś zbytnio. Aha, tutaj, w tym, dobra. trzysta kosztuje. A ja chcę najpierw atrakcję jakąś postawić. E, spada mi? Dlaczego? Mm, znaczy, no tak, śmieci i wymieciny. Zapewne tutaj gdzieś. O, te. Tylko tutaj nie ma żadnego sprzątacza, bo nie ma jak dojść niestety. Tam. Chyba stać nas tutaj na ten wir emocji, to sobie go postawimy. I tak, tutaj z tej strony... Co jest? O, dopiero tutaj mogę wejście zrobić. Tutaj będzie wyjście. Testujemy, otwieramy sobie cenę, zwiększamy do dwa pięćdziesiąt czy trzy. Będzie ok. Mam nadzieję, że nie będzie za drogo. I... Aha, raz. Nie, kurde, spada mi z tym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć będzie za dużo, więc tutaj sobie postawimy o tak. Mm, już wchodzą? Nie wchodzą? Wchodzą, dobra. Kasa się zgadza, czy się nie zgadza? Szybciej tam. I... Dobra, wchodzą, nie, nie, ma, nie marnują kasy tutaj, znaczy... Chciałem powiedzieć, nie żałują, no. A ten... Brak mechanika w pobliżu. A potem naprawiono. No tak, świetnie. Pogratulować yy, logiki. Ci wychodzą, a, bo pewnie deszcz, no tak. Jak zwykle boją się deszczu. No, mówiłem. Czyli boją się deszczu. To tak, sobie postawimy tą tutaj ten placki dyniowe. Czy tam ciasta dyniowe. Gdzieś w tym miejscu właśnie.
No powiedzmy, tutaj jest dużo miejsca, to sobie, albo tutaj też. Mm, to powiedzmy, niech będą tu. Dobrą strona jest? Dobra. Tą stronę otwieramy. Dodatki na maksa, synchronizuj i tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba tak robiłem zawsze, nie? Już kurde, nie pamiętam. O! Dziękuję bardzo. dziesięć minut. Po dziesięciu minutach, no niecałych, bo tutaj mam dziewięć dwanaście. E, tak, już właśnie postawiłem. E, więc yy, tak, zaakceptuję. No i jeszcze tylko goście w parku sześćset, ocena parku osiemset nam zostało. I V I P yy, oczekuję basenu. Ale to już w kolejnym odcinku, a teraz sobie jeszcze tylko zobaczę tutaj yy, wyzwanie. Obecnie cztery sprzedałem, dobra. Yy, naprawdę warto, naprawdę warto, fajnie, nie jestem głodny. Tak, przed chwilą było pisało, że wilk głośniej jest głodnych, tak? A tutaj nie jestem głodny. Logiczne. No. Goście tutaj się zbierają. Mm. Się zepsuło, świetnie. Dobra, ale w kolejnym odcinku resztę sobie zrobimy. Yy, tak, zapisujemy sobie najpierw. I okej. No, więc w tym odcinku to już wszystko. Ja dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. No i do zobaczenia w kolejnych filmach.